Samochód bez rdzy. Przybliżenie zrobię. To jest ryska. Bez rdzy. Również bagażnik. Z tego nie widać może, bo się nie chce wyostrzyć, ale o. Nigdzie nie ma rdzy. Znaczek też bez rdzy. Teraz te elementy tu. Bez rdzy. Tutaj często też gniją. Też bez rdzy. Od spodu również jest bez rdzy. Oryginalna szyba. Już pokażę. Nowe tarcze z przodu, opony całoroczne Fulda dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Nowe tarcze z tyłu. Wszędzie oryginalny lakier. Nic nie było rozbierane. Samochód kupiono bezpośrednio od właściciela. Więc jednego, jedynego zresztą. Tutaj V I N. Też w ogłoszeniu będzie podany V I N, więc można sobie sprawdzić. Jeszcze tak pokażę. Teraz środek. Cztery dwie elektryczne szyby, elektryczne lusterka plus podgrzewane, blokada, alarm, światła. Tutaj chcę zmienić. Tutaj tapicerka bez dziur. Ładna, niezniszczona.
Przebieg to jedyne sto czterdzieści siedem tysięcy kilometrów. Wszystko potwierdzone. Kierownica nie wytarta, nie zniszczona. Już tak zrobię. Klimatyzacja manualna, radio, E S P off. Tutaj ma jeszcze chłodzony schowek, wyłączaną poduszkę, cup holdery, kluczyk jest scyzoryk, komputer pokładowy, i tył, isofiksy. Reasumując, samochód bardzo ładny i dobrze utrzymany mimo wieku.